Siemano widzowie, ja jestem Filipusz, dzisiaj sobie gramy w The Hunter, Call of the Wild. Mam no, nowy sztucer, mam widzowie nowy sztucer, a więc będzie się działo, bo naprawdę popatrzcie sobie na niego. To jest siódemka mag, no i on jest podobno bardzo polecany, tak? A więc pójdziemy sobie na, polow-, polow-, na polowanie z nim. Mm. Lecz trzeba się rozglądać, bo wiecie jak widzowie jest. Słyszałem, że on niektóre zwierzyny to on potrafi zabić na jednego strzała. To jest bardzo dobry sztucer, widzowie. Um, a że chciałbym coś dzisiaj upolować. O, widziałem coś. Widziałem coś, czy to pies mi pod nogi chciał. Hmm. Dobra, widzowie, zobaczymy sobie tu. Może coś będzie. Nie, bo widzowie, słyszałem yy, tu gdzieś mulaki. Z tego się tak rozglądam. No, a mulaka by było jednak fajnie strzelić, tak? Kto by nie chciał mulaka w The Hunterze? Każdy by chyba chciał. Ym, to chyba jest, z tego co się nie mylę, dwunasty odcinek z The Huntera. No i właśnie to chyba fajny odcinek będzie.
You know, I spotted some tracks earlier, close to where you're at right now.
No gdzie te mulaki były? Bo ja je tu słyszałem, widzowie.
I'll send the coordinates.
Gdzieś te mulaki tu słyszałem. Dobra, widzowie, jak się będzie, będę widział mulaki, to... Widzowie, mamy niedźwiedzia! Ja strzelam do tego niedźwiedzia. No i się nagrywanie za wcześnie włączyło. Za późno włączyło i nie ma niedźwiedzia. No a widzowie, był fajny niedźwiedź, taki czarny, duży. No trudno, widzowie. Idziemy sobie. Widzowie, mamy tu mulaki, ale chciałbym samca, bo widzę, że mamy samicę na pewno. Ale czy jest samiec? To ja, widzowie, tego nie wiem. No, ale chyba sobie zawołam, widzowie, te mulaki tu bliżej. Tak sobie tu przykucnę. Wezmę wabik. No i teraz temu... Nie ten. Yy, prychacza chciałem. Nie, to nie. Co ja w ogóle mam w ekwipunku? Pod którym? Pod dziewiątkę. Dobra, widzowie, pod dziewiątkę. Yy, dziewiątka. Bo w sumie bym sobie strzelił takiego mulaka. One są mega, mega fajne tu. Dużo kaski idzie z takiego mulaka, więc, więc... O, o, idzie samica. A ten samczyk przyjdzie, czy nie przyjdzie?
I samica, ale nie tak blisko, nie? W sumie, czy bez łuku nie strzelić? Widzowie? Fajnie by było samca dostrzec. Samca. Sami... Widzowie, nie wiem, czy strzelać do tego, do tej samicy. Nie no, strzelam, to będzie strzał w dziesiątkę. Strzelić, widzowie, czy nie? Bo ona mnie nie widzi, tak? A patrzcie, jak jest blisko. dwadzieścia metrów ode mnie. Dawaj mi rewolwer. O, widzowie, samiec. Nie no, błagam, jest tu jakiś samiec? Dobra, widzowie, strzelamy do tego samca. Dostał, widzowie. Dostał ten samiec, widzowie. Więc jest dobrze, widzowie. Jest dobrze. Biegną tam? No, biegną, biegną. Teraz uciekają, ale ja się bardzo cieszę, że tego samca... No, trafiłem go raczej, nie? I to jak go trafiłem? Trafiono w organ, no nie żywotny, ale podobnie jak żywotny, więc... No dawaj, piesek. Ale widzowie, mówię wam, ten sztucer jest bardzo mocny. Słyszałem w okolicach, więc... No... Czemu średnie krwawienie? Hmm, no dobra, średnie. Może ja go jakoś inaczej trafiłem? Nie, nie, nie trafiłem go, widzowie, inaczej. Tak jak mówiłem, ten sztucer jest bardzo silny. Czy tu coś biegło? Czy tu coś biegło, widzowie? Czy mi się wydawało? No dobra. Patrzcie, jaki ładny. Patrzcie. Patrzcie, jaki ładny. Ładny, widzowie, ładny. Brąz. No a trafienie? Aha, taki jakby trafienie w kręgosłup lę-, lędźwiowy, kręgi lędźwiowe i ciało. To jakoś dziwnie. Jeszcze tak nigdy nie trafiłem zwierzęcia. A dobra, pięćset złotych. Bardzo dobrze, widzowie. No ale sami widzicie, widzowie. Strzelam tym sztucerem i zwierzynka jest za chwilę.
Za chwilę jest zwierzyna od razu. A tu mi łoś gdzieś ryczy, tak? A ten karabin jest trochę, ten sztucer, tak trochę on jest na łosie. Więc, a słyszałem, że w łosie się strzela ten garb. Ten, no nie wiem, jak to się mówi, ale to, co mają na plecach. Ale patrzcie, widzowie, jakie te mulaki są jakieś dziwne. Jakieś takie dzikie, że one tak blisko podchodzą. Ja coś tu widziałem, widzowie. A fajnie by było tego łosia strzelić. Tylko go szybko wytropić, widzowie, bo no łosie ładne są, łosie ładne są, ale myślę, że pójdziemy sobie, yy, widzowie, tam na ten wodopój. Tu gdzieś dajmy. No i sobie pójdziemy właśnie w tamtą stronę i może tam coś będzie, więc idziemy. Widzowie, mamy problem, bo tu jest stado całe mulaków. O, dwójeczka. A, a tam też, widzowie, jest całe stado. Ale skoro tam jest dwójeczka i tu jest dwójeczka, a trójeczki nie ma? No nie ma. A więc, widzowie, pójdę te zobaczyć. Jak tu mi się do tych nie uda strzelić, to pójdziemy sobie na tamte, bo to jest bardzo blisko. Znaczy bardzo daleko, więc nie powinny usłyszeć strzału. Nie wiem, widzowie, jak daleko mogę iść, bo nie wiem, tu podejdę, widzowie. No w sumie fajnie by było strzelić drugiego. I to na dodatek dwójeczkę, a nie jedyneczkę. dwieście dziesięć, będzie sto osiemdziesiąt, to strzelam, widzowie. Tu też jest dwójka. A tu co jest? Jedynka, nie. To my, widzowie, bierzemy oczywiście dwójeczkę. Bo dwójeczka będzie lepsza, tak? Chyba że trójka będzie, to już w ogóle będzie pogięte, widzowie. No ale fajnie by było strzelić tą dwójeczkę jedną. Już jest sto dziewięćdziesiąt. Mm. Podejdziemy jeszcze trochę. Widzowie, podejdziemy jeszcze trochę. Tu pójdziemy za tą trzcinkę. Sobie ukucniemy i będziemy strzelać. Tak. I tak zrobimy. I tak będzie. Dobra, dawaj mi tą dwójeczkę. Będzie ładny strzał? Chyba tak, widzowie, nie? Dobra, skoro to jest dwójeczka taka ładna. No nie no, dwójeczka. Nie wiem, czy to srebro? Chyba tak, widzowie, nie? Dobra, to jest nasza dwójeczka. Więc w nią strzelamy.
Dostała, widzowie. Nasza dwójeczka dostała. A więc bardzo mnie to cieszy. Teraz idziemy po strzał. Jak tamte widzowie mulaki, co tam były, nie uciekły, to pójdziemy sobie po tamtą, tamtego mulaka i sobie pójdziemy jeszcze po tamte strzelić, bo tam może jeszcze nawet trójka być. A trójeczka by była fajnie. No dobra, widzowie. Nie, dwójka to chyba srebro będzie, tak? Ale chyba ją tam w płuco trafiłem. Takie mocne, dobre płuco. Oj, i chyba uciekły. Tak? Nie, nie uciekły, widzowie, więc te mulaki tam nie słyszały. Tylko ich tam jest coraz mniej, widzowie. Czy te mulaki sobie nie idą? Bo jak sobie idą, to... To nie wiem, to strzela od razu tam, nie? No ale jak sobie nie idą, to poczekamy. Nie, nie idą sobie chyba jeszcze. Chyba sobie nie idą jeszcze. Nie, nie wyglądają jak... Czy tam jest trójka? No fajnie, jakby trójka była. To bym od razu już teraz strzelał. Ale idziemy sobie po tamtą naszą... A! To te mulaki się wracają, widzowie. A może inny idzie i będzie trójka? Albo im się tak chce pić, że one się wrócą. No zobaczymy, widzowie, zobaczymy. Może nawet z rewolwera się uda któregoś strzelić. Tak? G- kaczkę? Tak? Rewolwera? No to strzelamy. Nie, dobra. Podejrzewam, żebym nie trafił. Aczkolwiek czasami się zdarzą, zdarzają cuda, więc może bym trafił. To pójdziemy sobie zobaczyć, czy trafiłem, widzowie, tamtego mulaka dwójkę. Widzowie, ja was przepraszam, ale mi się pomyliły sztucery. Zamiast siódemkę wziąłem inny sztucer. To walniemy do tamtych z siódemki. A siódemka na hita wali, więc... Dobra, a samczyk tu mamy gdzieś? Samczyka mamy gdzieś? A podejdźcie, podejdźcie. No podejdź, podejdź. Co tak ufko nastawiasz? Co, podejrzanie ci tu jest? Podejrzewasz mnie o coś? Czy zaraz będę podejrzewał o... Tak? Uciekasz? Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ale ich uciekło. No ale dobra, widzowie. O, widzowie. Patrzcie, jak trafiłem tego mulaka. I ja go, widzowie, trafiłem na, na strzała. On daleko nie pobiegł. Patrzcie, to, widzowie.
Patrzcie to. Daleko to ten mulak nie pobiegł. Złoto! Widzowie, patrzcie, złoto! I teraz już naprawdę złoto. Ale złoto! Widzowie, patrzcie to! Złoto mulak. A ja myślałem, że to dwójka to... O, ładne, ładne trafienie, ładne. Skoro on stał tak, ja go, widzowie, trafiłem właśnie tak. No ładne trafienie, ładne. Nie wiem, czy iść za tymi teraz, czy... No właśnie. Czy iść za tymi, czy sobie... Może mi tu, widzowie, jeszcze jedna dwójka wyjść. Bo to nie jest wiadome. Albo, widzowie, sobie tam podejdziemy. Bo to jest ten nowy sztucer. Mi się pomyliło po prostu. A niech podejdzie, widzowie, ten byczu. Niech podejdzie tu jakiś byku. Dawajcie mi tu byka. Ty, pies, sobie się polu, połóż. A ja tu sobie poczekam, może mi wyjdzie jakiś. Akurat. Dziewiątka? Tak. Dawaj, przyjdźcie. Do czterech, tak jak to się robią profesjonaliści. Jeszcze raz. I już idą. No i już idą, nie? Gdzie jesteście? Macie, mi, e, macie przyjść. Do nogi już. Albo się zakradniemy tu w to drugie drzewko, widzowie. To drzewko wejdziemy. Zobaczymy sobie. Tak, ładnie. Widzowie, strzelamy do tej jedynki z tego nowego kalibru. Strzelamy, widzowie. Nie ma co. To jest nowy kaliber, widzowie. To jest siódemka. To jest strzał jeden i musi być bardzo ładny, żeby było ładnie, tak? Więc to jest prawdziwy ten nowy sztucer i jest mega fajnie. Bo ja tego mulaka chyba wręcz za mocno tu trafiłem. Tak nie mocno go trafiłem. Ale powinno być mocno. No dawaj, pies. Ej, pies! Gdzie ty jesteś? Po coś ty tam jesteś, co? Tu mi szukaj tego. Tu mi tego szukaj, już. Już, bo ci zaraz w palnik strzelę, tym to będziesz miał. No szukaj, szukaj, szukaj to. No szukaj to, czego ty nie rozumiesz. Ja po chińsku mówię, czy co? Dobra, widzowie, idziemy za tym mulakiem naszym. A więc, widzowie, nasz pies zawsze się spisze na medal.
A gdzie uciekają? Pokażcie się. No dobra, widzowie, już ich nie znajdę teraz, ale jest ładny. Ładny mulaczek, brąz. Mhm, małe różki ma. Mogłem go nie strzelać, mógł go urosnąć. Ale dostał w kość ogonową, nie? No jakoś tak. Mędnica, prawy mięsień, proste, prosty uda. No to jakoś dostał nie, niesymetrycznie. Ale idziemy sobie, widzowie, na tamte samce, co tam widzieliśmy, bo tam była dwójeczka i sobie pójdziemy za nimi tam. Dobra, widzowie, powtarzamy taktykę, oczywiście kucamy. Te muflaki gdzieś tu były, tak. Tam mamy dwójeczkę, chyba że jest trójka, to strzelimy w trójkę. Ale nie, mamy dwójeczkę. Tam jest dwójeczka. Pistolecik też pod dwójeczką. Mój najsilniejszy taki. No, najsilniejszy. No i co, widzowie? Strzelamy, bo to jest ten nowy za trzydzieści sześć tysięcy. A ty czemu tu przychodzisz? Przecież ja w ciebie nie mam strzelić. Ale jak chcesz, to mogę cię strzelić. Tak? W niego? Dobra. Widzę, to jest ten no, nowy sztucer, więc polecam go, polecam go. Bo, no, dobra, dalej strzelamy i tyle. Tam kolejna dwójka mi wychodzi. A weź wyjdź tu bardziej. Dobrze, dobrze, idź tam. Tak. Właśnie o to chodzi. Idź tam. Tak, stój tam. Tak, i się nie ruszaj. To jeszcze chwila, jeszcze chwila się nie ruszaj. Bo nie chcę ci w poroże szczelić. Bo muszę mieć z tego... Dostał, widzowie. Pójdzie. Pójdzie, widzowie, pójdzie, widzowie z nim. Pójdzie, pójdzie. Chyba tam leży już, widzowie, nawet. Idziemy go zobaczyć, jak leży już. Więc... No widzowie, ten mulak nie miał szans na przeżycie. Patrzcie, no. Strzelam z tego mojego najsilniejszego kalibru. Trzy, trzy sekundy dalej, on już tu siedzi, nie? No ładny, ładny byczu, ładny, ładny. Yy, brąz? A czemu brąz? A to dwójka przecież. Aha, bo źle go trafiłem, widzowie. Czyli to się ta ranga jakby obniża. Rozumiem. No dobra. Kręgo, kręgi piersiowe go trafiłem tak jakoś, nie? No okej, sześćset złotych. To i tak nawet dużo. Pójdziemy sobie za tamtymi, widzowie. Je, widzowie, pójdziemy sobie za tamtymi mów, y, tymi mulakami w następnym odcinku, a może nawet short wpadnie, jak jednego strzelam.
Ja byłem Filipusz z pieskiem. Ja byłem Filipusz, więc pozdrawiam z nowym sztucerem. Ja byłem Filipusz. Jeśli wam się odcinek podobał, możecie dać lajka w górę. Jeśli wam się nawet nie podobał, też możecie dać kciuka w górę. Nic to wam nie robi, a mi bardzo dużo. No i tak jak mówię, pięćdziesiąt subów i mamy live'y. Ja byłem Filipusz. Cześć!